No to od czego muszę tutaj zacząć, żeby rozwiązać równanie? Zacząć od dziedziny. Nasz mianownik trzy x minus dwa nie może być równy zero, czyli trzy x nie może być równy dwa, dzielę na trzy, czyli x nie może być równy dwie trzecie. Czyli naszą dziedziną to są wszystkie liczby oprócz tylko dwóch trzecich. Pierwsza rzecz zrobiona. No i teraz wystarczy, że sobie to pomnożę na skrzyż. Tutaj zapiszę w mianowniku jedynkę i to sobie mnożę na skrzyż. Mogę sobie mnożyć już na skrzyż, bo mam wyjętą dziedzinę. Czyli to jest trzy x plus dwa w nawiasie razy jeden i tutaj w nawiasie cztery minus x razy trzy x minus dwa. No to sobie wymnażam. Tu po prostu mi wychodzi to, a tu każda liczba z każdą. Muszę zważać tylko na znaki. Czyli cztery razy trzy x to jest dwanaście x, cztery razy minus dwa to jest minus osiem, minus x razy trzy x to jest jedynka niewidzialna, więc to jest minus trzy i oczywiście x kwadrat. I minus x razy minus dwa to daje nam plus, czyli to jest plus dwa x. Tutaj sobie mogę dwanaście x dodać do dwóch xów, czyli to jest czternaście x minus osiem minus trzy x kwadrat i wszystko na jedną stronę. Czyli to będzie tak. trzy x kwadrat plus dwa minus czternaście x plus osiem plus trzy x kwadrat równe zero. Wszędzie przeniosłem i zmieniłem znaki. Uproszczę to sobie, czyli tak, od początku trzy x kwadrat, bo to jest najwyższa, x do xów, trzy x minus czternaście to jest odejmowanie, czyli to będzie minus jedenaście x i dwa plus osiem to dziesięć. No i delta, bo jest równanie kwadratowe. B kwadrat minus cztery a c, a równe trzy, b równe minus jedenaście, c równe dziesięć. Czyli to jest tak, minus jedenaście do kwadratu, minus cztery razy trzy i razy dziesięć. Minus jedenaście do kwadratu to jest sto dwadzieścia jeden, minus cztery razy trzy to jest dwanaście, razy dziesięć to jest sto dwadzieścia, czyli to jest jeden. Pierwiastek z delty to jest po prostu też jeden. No i miejsca zerowe. Minus b minus pierwiastek z delty na dwa a i x dwa minus b plus pierwiastek z delty na dwa a. Czyli minus minus jedenaście na minus jeden razy dwa razy trzy, czyli to jest minus i minus daje plus, czyli to jest jedenaście minus jeden na sześć, czyli to jest dziesięć szóstych, czyli to jest jedna cała i cztery szóste, czyli jedna cała i dwie trzecie. No i tutaj Minus, minus jedenaście plus jeden na dwa razy trzy, czyli to jest jedenaście plus jeden na sześć, dwanaście na sześć to jest po prostu dwa. Czyli nasze x oba należą do dziedziny, nie zostały tutaj wykluczone, bo zostały wykluczone tylko dwie trzecie. Czyli nasze x, nasza odpowiedź to są jeden i dwie trzecie i dwa. jeden i dwie trzecie i dwa.
Daj pięć złotych. Ile?